Tłustym krabem.
Czy to mój tatuś?
Marzyłabym.
Nie, przepraszam, ale tam wstęp mają tylko pracownicy. O, SpongeBob! Wyczuwam dzisiaj w tobie coś jakby innego. Jakiś taki jesteś bardziej krzepki.
To pewnie przez te długie spodnie.
O, w istocie, długie. A zatem dziś usiądziesz na kasie. Pana dziś zapraszam do kambuza. Zacznij pan smażyć.
Ale czemu, szefie? Za co?
O, niech pan spojrzy. SpongeBob ma na sobie długie spodnie, a pan ma... Nie ma.
Przywykłbym do tej posady. Co mamy dziś w promocji?
Nic, promocji nie uznajemy.
A ile wynosi zniżka dla seniorów?
Nie ma żadnej zniżki.
A powiedz, co mam zrobić, jak w kasie brakuje dwóch patyków?
Co?
Wow, bez takich, chłopcze, wystarczy. Błędem było, jak widzę, obsadzenie cię w tej roli. Zbyt ładnie wyglądasz do tej głupiej i nudnej roboty. Raczej powinieneś robić tu za menago, witać wchodzących do nas gości, oczarowywać ich czarem swoich długich spodni.
No dobrze. Hej, siemacie. Pakowałeś? Polecam z musztardą. I pięknie. Kraboburger pieści podniebienie?
Jesteś aniołem?
Nie, zwykłym facetem. Facetem w długich spodniach. O! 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 O nie, moje spodnie! Tylko nie!
Co się stało? Chyba pantalony nie sprawiają ci kłopotów.
Ależ nie, gdzie tam, szefie? Po prostu nie wiem, czy jestem materiałem na menago.
Fakt, słusznie. Pasujesz tu jak kareta do wołu.
Robię to bez przyjemności, ale przyznaję, że wyrosłem z tej knajpy. Pora, abym zrobił krok naprzód.
A to niby dokąd?
W kierunku dorosłości.
Kawiarenka.
Daj mi to, ja płacę.
Nie wygłupiaj się.
Panie pozwolą, ja zapłacę. W końcu to ja jestem facetem. I mam na sobie
Ładnie skrojone.
I ten kancik, naprawdę aż miło popatrzeć.
Oż w krewetkę! O, tu piorą chemicznie i to w godzinkę.
Pranie w godzinę. Okaż kwitek.
Kwitek poproszę.
A co to już minęła godzina? Chcę jeszcze raz. O, da! A.
Gratuluję, dostanie pani prawo jazdy.
No, w sumie w długich spodniach do egzaminu jeszcze nie podchodziłem. Spróbuję. I to jest prawdziwy facet.
Proszę zaparkować równolegle. Powoli, powoli. Odrobinę szybciej.
W spodniach to całkiem inna rozmowa.
Miałem ochotę pana oblać i wezwać policję, ale nosi pan długie spodnie, a mnie krew napłynęła do mózgu, więc proszę prawko.
Nareszcie zdobyłem upragnione prawko!
O, zabijcie gwoździami drzwi i okna, jeśli wam życie miłe!